Cześć kochani, dzisiaj leci do Was fantastyczny zestaw od Mikado. Wędeczka Big Slide 2,22 do 18 gram. Zestaw uniwersalny. Do tego Mikado New Generation Sensual 2004. Fantastyczny kijek w dwuskładzie. Pięknie pracuje. Teraz pokażę Wam, jak się gnie. Zobaczcie na to. Fantastyczna praca. Półparaboliczna. Mega duży zapas mocy. Tutaj szczupaczki. Nawet te wielkoludy zostaną wyciągnięte bez problemu. A dodatkowo praca szczytowa kijeczka pozwoli na to, że będziemy mogli i mniejszymi blaszkami czy woblerami sobie rzucić. Tak jak mówiłem, do 18 gram, ale kijek mega mocny, fantastyczny design, nowoczesny i bardzo leciutki. Kołowrotek niecałe 250 gram, wędeczka niecałe 220 gram, także zestaw bardzo finezyjny, a zarazem mocny, wyważony w tym miejscu, także możecie naprawdę wziąć kijek i jechać na ryby. Do zestawu żyłeczka 0,20 na szczupaki, także od Mikado oraz zestaw akcesorii i 10 gum od Dragona gratisem ode mnie. Zestaw tylko 119,90. Znajdziecie go na stronie www.bolw.pl. Kod zestawu zestaw MUS. Tak wpiszecie zestaw MUS, będziecie mogli go odnaleźć od razu bezpośrednio u nas na stronie internetowej www.bolw.pl. Zapraszam, ilość zestawów ograniczona tylko 10. A cena o połowę mniejsza, 119 zł. Jest to ponad 50% obniżki od cen sugerowanych producenta i tego, co moglibyście kupić bezpośrednio w sklepie. Także zachęcam, 10 zestawów ląduje dla Was. Sklep wędkarski bolw.pl. Zapraszam też do sklepu stacjonarnego, jeżeli chcielibyście taki zestaw kupić, a także, tak jak powiedziałem, na stronę internetową naszego sklepu. Cześć, trzymajcie się, pa.